Prosto z sali treningowej do Tańca z Gwiazdami Ola Filipek i Wojtek Kucina są na łączach internetowych. Witam Was, kochani.
Witamy Ciebie również serdecznie.
Dzień dobry, cześć.
Jak, jak powiedziałem Wam poza anteną, chyba pierwszy raz jest taka sytuacja, że para zaprasza mnie na salę treningową. Jestem zaszczycony, muszę powiedzieć.
Słuchaj, dla nas zaszczytem jest to, że możemy cię znać i możemy się kumplować, no bo to też nie jest nasza pierwsza rozmowa. Od razu złapaliśmy wspólny język i chcielibyśmy, żebyś też nas wspierał na miejscu. Byłoby to super.
Ola, ale chciałem ci coś powiedzieć. Czy ty wiesz, bo ja to zupełnie przypadkowo sprawdziłem wczoraj, że dokładnie miesiąc minął od naszej pierwszej rozmowy.
Naprawdę?
No,
<laughs> Powiedz mi, a przypomnij mi, pamiętasz, czy ja wtedy mówiłam, że lubię taniec?
pamiętam tylko, że mówiłaś, że bardzo się stresujesz.
No widzisz, to ten stres mnie dzisiaj pokonał, mam kryzys. <laughs>
Naprawdę? Ale zaraz, ale zaraz o tym pogadamy. Powiedz mi, Ola, za chwilę zadam pytanie Wojtkowi, ale powiedz mi, Ola, czy po tych dwóch odcinkach mo- możesz powiedzieć, czy coś, jeśli chodzi o ten program, cię zaskoczyło? Coś było dla ciebie największym zaskoczeniem, czy nie? Czy nie?
Krew, pot i łzy.
Wojtek mówi krew, pot i łzy, trochę tak. Nie, zaskoczyło mnie to, że bardzo się tego tańca bałam i wciąż uważam, że wychodzę z tej swojej strefy komfortu, ale jak już łapię choreografię, trochę mi...
Hm.
Przestań się śmiać. Jak już złapię choreografię, to się tym chyba dobrze bawię na scenie, jak jest live.
Okej. Okej. A jak, a jak wygląda twój poziom stresu zawsze w niedzielne wieczory?
W pierwszym odcinku trochę się stresowałam, ale to był bardzo dziwny rodzaj stresu, bo jak wychodziłam na parkiet, to czułam w sobie taką ogromną pustkę i brak emocji. I chyba pierwszy raz w życiu miałam coś takiego, takie uczucie w sobie, a raczej brak uczuć. A drugi odcinek, wiesz, dużo ułatwia to, że tam są próby generalne. Biorą udział normalni widzowie, jest udawany jury i próba generalna to jest przejście całego odcinka dokładnie tak, jak dzieje się to w telewizji, więc jak już jest live, jak jest godzina dwudziesta, to robimy wszystko to samo drugi raz i jest to o wiele łatwiejsze.
Aha.
Ale na próbie generalnej jeszcze nie ma publiczności.
Jest.
Jest, jest.
Jest publiczność.
A, to ja nie wiedziałem.
Są nawet sprzedawane, tak, są sprzedawane bilety tylko na próbę generalną. Wtedy to jest w ogóle bardzo ciekawe z perspektywy widza, bo możesz zobaczyć całość programu.
Nawet z odpadanką.
Nawet z <laughs> o, padanka to udawana.
Tylko że udawana.
Ale masz, wiesz, gwiazdy bez make-upu i bez fryzur, albo niektórzy tańczą z
W,
Okej.
platkami pod oczami.
tak, albo z wałkami na
Albo z wałkami na włosach. W strojach oczywiście, ale wszyscy, wszystko jest takie niedokończone, co ma, myślę, swój urok.
<laughs> No to dla widzów to musi być bardzo ciekawe doświadczenie, szczerze mówiąc. Ja do tej pory tylko widziałem,
Próba generalna jest taka... Sorry. No mów, mów, przepraszam.
ja do tej pory tylko widziałem w mediach społecznościowych u Krzysztofa Ibisza zdjęcia z próby generalnej, nie?
Mhm.
Mhm.
Więc dlatego, dlatego byłem zaskoczony. A co dla ciebie, Ola, jest najtrudniejsze w całym tym przedsięwzięciu?
To, że czasem się poddaję. Dzisiaj mam taki dzień, że mi nie idzie i chcę to wszystko rzucić.
Aha. Halo? Coś nas rozłączyło. Jeszcze raz. Nie ma jakby połączeń, połączenia z internetem. U Wojtka chyba.
O, halo.
Halo? Słyszymy się?
Halo, halo, coś... Proszę?
Słyszymy się?
Tak, tak, słyszymy się.
Bo coś nas rozłączyło przez, przed momentem.
Słyszymy się.
Zapytałem, Ola, co jest dla ciebie
Coś jeszcze z internet.
I wiesz co, tobie jednak,
najtrudniejsze w tym programie.
Dobry, masz dobry internet, czy nie?
bo coś nam przerywa bardzo.
Strasznie nam przerywa ciebie.
Moment.
A teraz?
O, teraz lepiej.
Teraz chyba lepiej, no?
Okej, to jesteśmy. Zapytałem ciebie, Ola, co było dla ciebie najtrudniejsze w, w programie do tej pory?
Mm. Pokonywanie własnych słabości, takich, że jak mi coś nie idzie, to się poddaję. Myślę, że z tym powinnam powalczyć. I, i tak, myślę, że w tym programie chyba każdy przyzna, że n-, najtrudniejsze jest w siebie uwierzyć po prostu. I to jest coś, nad czym ja pracuję.
I to, i to też pokazuje, że to nie jest tylko i wyłącznie program rozrywkowy, gdzie wszyscy się bawią tylko i wyłącznie.
Nie, to jest ciężkie przetrwanie.
Ale dobra zabawa też. My się bardzo dobrze bawimy, tylko czasami w tej zabawie przychodzą takie momenty refleksji i, em, frustracji.
A jaka to jest refleksja generalnie?
Bo mimo wszystko... Jeszcze raz?
Jeszcze raz?
Jaka to jest refleksja najczęściej?
Wiesz co, no różne są refleksje. Bardzo dużo ten, ten program uczy cię o samym sobie. I naprawdę myślę, że to brzmi jak taki frazes, jak ktoś mówi, że to jest przygoda życia, ale to trochę tak jest, że jesteś tutaj, walczysz z jakimiś swoimi własnymi demonami, <laughs> dokładnie, i
Demonami.
Okej.
wychodzisz stąd jako człowiek, który ma wiele refleksji na swój własny temat, uczy się siebie. Nie powiem ci teraz żadnej konkretnej, bo za nami trzy odcinki, ale jestem przekonana, że, że będę mieć sporo wniosków na swój temat po tym programie.
A czy już zdążyłaś się czegoś o sobie dowiedzieć?
Hm. Nie, jeszcze się uczę. <laughs> Ale jak, jak, jak pogadamy następnym razem, to myślę, że będę mieć na pewno jakieś wnioski.
Okej. <laughs> Czyli po, pogadamy po zakończeniu programu, to wtedy mi powiesz. <laughs>
Dobrze.
To wtedy mi powiesz, ale muszę wam, muszę wam powiedzieć, że bardzo mnie poruszył ostatnio materiał przed waszym ostatnim tańcem, bo ty się przyznałaś, Ola, że ty mieszkając teraz w Warszawie jesteś tam tak naprawdę sama, że nikogo nie znasz w Warszawie. I to było takie trochę, to była taka trochę zmiana dosyć spora, bo musiałaś się przeprowadzić do Warszawy, prawda?
Mhm. Tak.
Że to, że to nie było takie proste.
A, ale chyba dajesz sobie radę jakoś, co?
Mhm. No pewnie, że daję. Wiesz co, mam tyle, tyle rzeczy do, do roboty. Mam treningi z rana, później pracę do dziewiętnastej. Czasami robimy sobie jeszcze trening wieczorem, jak mi słabo idzie, a dosyć często <laughs> słabo mi idzie. Więc, e, więc tak. Poza tym czasami wy-, wyjdziemy gdzieś z Wojtkiem na jakieś jedzenie, e, i to też jest fajne, że, że dzięki Wojtkowi tę Warszawę też poznaję. Jakoś jest okej, prawda?
Jakoś jest okej.
Czy
Zresztą Wojtek ma podobną historię ze sobą. On też musiał do Warszawy za tańcem przyjechać. Możesz o tym opowiedzieć.
To prawda.
chyba o tym rozmawialiśmy kiedyś już.
Ale bo jakoś... Tak, tak.
Chyba o tym roz...
Chyba w pierwszym wywiadzie.
Słucham?
Mówię, chyba w pierwszym wywiadzie.
Być może, bo to jest już nasz trzeci, jeśli chodzi o Wojtka.
To prawda.
Mhm.
Wojtek, a powiedz mi, bo w poprzedniej edycji byłeś w finale razem z Julką Żugaj.
Mhm.
Ja pamiętam, jak rozmawialiśmy, że tobie bardzo zależało na tym, aby dojść w tym programie jak najdalej, najlepiej do finału. Powiedz mi, czy teraz też masz taki cel, czy podchodzisz do tego spokojnie, jak już...
Mhm. Oczywiście, że też mam taki cel. Ja zawsze ambicje, ambicje mam, wiesz, wysokie, ambicjonalnie do tego podchodzę.
Okej. Okej, ale nie jest, te, nie jest czasami tak, że te ambicje cię przerastają?
Eee, nie, chyba nie. Wydaje mi się, że może czasem potrafię się spalić za bardzo, ale staram się to tak wyśrodkować. Chyba że Ola stwierdza inaczej.
No. No.
Tobi, muszę ci wyjaśnić, mamy dzisiaj trochę ciche dni. Obraziłam się na Wojtka, bo jest dla mnie surowy od początku treningu.
O.
No widzisz, ambicja wjechała.
Czyli rozumiem, czyli rozumiem, małe spięcie jest.
Małe spięcie. Nie, to bez przesady.
Ale...
Już ułożyłem jej fajną końcówkę, spodobała jej się ta końcówka, to już jest od razu milsza.
Prawda jest taka, że to jest drugi odcinek, w którym mamy tylko tydzień na tę choreografię. Do pierwszego odcinka przygotowywaliśmy się miesiąc i bardzo fajnie ćwiczyć miesiąc do jedną choreografię, ale tydzień to naprawdę mało czasu i trochę mnie to przytłacza.
Aha.
Ale spokojnie. Zobaczysz, co będzie, jak będą dwie choreografie.
No, Wojtek jeszcze nie wie, co go czeka ze mną. Strasznie łapie wolno kroki.
A raczej, a raczej ty chyba z nim nie wiesz, co, co czeka.
<laughs> Może, może to działać w dwie strony, to prawda.
Dokładnie.
Ale, ale ostatnio, a propos tego, co mówicie, ostatnio Rafał Maserak mówił o tym w trakcie programu, jakby uprzedzał was, że może być to tydzień kryzysowy, nie?
Mhm.
Był, było coś takiego,
Mhm.
No tak mówią.
mówił.
Jest taka legenda, chodzi o tym trzecim odcinku i trzy, trzecim tygodniu, że
Ale damy radę. Nie ma tego złego.
A który, który taniec jak do tej pory był największym wyzwaniem?
Który, Ola?
myślałam, że quickstep, bo wszyscy mówili, że ta czacza taka prosta. E, I te inne tańce latynoamerykańskie, jak rumba na przykład, czy, mm, czy jakie tam są jeszcze, y, paso, jive.
Paso, jive
Mm, e, nie wiem, wiesz, wiesz, za nami dopiero te trzy tańce, więc ciężko też określić. Na pewno pozytywnie zaskoczył mnie jive, bo bardzo się go bałam, a ostatecznie dobrze mi się go tańczyło. Quickstep był dużym wyzwaniem, bo był nowością dla mnie, ale Wojtek, Wojtek też nie tańczy standardu, więc oboje się stresowaliśmy tym tańcem.
i był w ramie. Standardu, więc oboje się go uczyliśmy. Oj, sorry.
Wyszedł taki z lekkimi niedociągnięciami, ale wydaje mi się, że dobrze się ostatecznie tańczyło na tym parkiecie.
Mhm.
Ja się dobrze bawiłam. No i przed nami taniec, który, który, mm, który jak się okazało i, i jakimś cudem sprawia mi trudność, choć nie powinien, ale, ale sprawia.
Ale nie możecie zdradzić, co tańczycie.
Nie, nie możemy. Niestety nie możemy.
Okej, bo nawet,
A kiedy to poleci?
Dzisiaj wieczorem.
bo nawet w radiu R M F-ie powiedziałeś, że nie możesz zdradzić, co będziecie tańczyć.
Nie, możemy do, dopiero w, tak, w dzień odcinka.
W dzień live'u. I to chwilę przed odcinkiem chyba.
Aha. Okej, okej. Ola, a nie masz, a nie masz takiego wrażenia, że ten program pozwoli ci być może bardziej uwierzyć w siebie?
Może tak być. Zresztą za każdym razem, jak stoimy przed jury, to ja słyszę słowa, że mam bardziej wierzyć w siebie, a później te same słowa czytam w komentarzach w sieci, co jest bardzo wspierające i bardzo dużo mi daje, bo jest wielu ludzi, którzy piszą mi nawet prywatne wiadomości takie motywujące, żebym wierzyła w siebie, bo, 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 bo jury widzi ten talent i, i że trzeba po prostu go odkryć. Więc czytam to i myślę sobie, że faktycznie, no macie rację, powinnam uwierzyć w siebie.
Macie rację, mam tak.
Ale, ale, ale od, od słów powinnam trzeba jeszcze przejść do czynów i mam nadzieję, że nastąpi to jak najszybciej.
E, ale pamię...
W tym odcinku będziemy odkrywać Olę, więc Ola też będzie siebie odkrywać.
Mhm.
Tak, to będzie bardzo odkryty odcinek.
Więc odkryję w sobie
<laughs> Bo Wojtka też odkryjemy. <laughs>
tą...
Ten w niedzielę.
Tak.
Tak.
<laughs> Okej, w takim razie zapowiada się bardzo, bardzo ciekawie w takim razie. Ale pamiętasz, Ola, jak w pierwszym odcinku powiedziała tobie Iwona Pawlowicz coś na zasadzie, żebyś się tak nie stresowała, że jest okej.
No.
Mhm, powiedziała. Ale to wiesz, to tak jak ktoś, jak jest sytuacja, że ktoś płacze i mówisz mu nie płacz, to ta osoba płacze jeszcze bardziej. Myślę, że ze stresem <laughs> może być podobnie.
No, no, to prawda. To jest, to jest...
Ja się bardzo stresuję, kiedy coś mi nie wychodzi i mm, zauważyłam właśnie, zawsze myślałam, że potrafię zacisnąć zęby i iść do przodu, ale jakoś od kilku dni cofam się i poddaję, więc muszę pokonać takiego demona w tym tygodniu.
Ale, ale wiesz, wydaje mi się, że też takie sytuacje pokazują ci, że nie musisz być we wszystkim idealna.
Powiedz to Wojtkowi.
Hmm.
<laughs>
Hmm.
Ja tylko chcę, żeby kroki załapała.
Okej.
Wojtek to perfekcjonista, zwłaszcza w dziedzinie tańca, której, w której się specjalizuje. I wszystko musi być ustawione pod linijkę. <laughs> Ale też doskonale to rozumiem.
Kiedyś chyba,
Myślę, że też bym tak miała na jego miejscu.
rozumiem, kiedyś chyba rozmawialiśmy z Wojtkiem na temat tego perfekcjonizmu, że on chyba przeszkadza niejednokrotnie.
Czasami, ale czasem też pomaga, bo wszystko wtedy jest dopracowane.
No, no tak. A czy czujecie, e, że wśród uczestników panuje taka jedna wielka rodzina, czy jest jakaś taka nutka rywalizacji trochę?
Środki rywalizacji raczej nie ma, ale też czy jest jakaś jedna wielka rodzina, wiesz co, każdy jest mega skupiony na trenowaniu, bo tak jak Ola mówiła, jest bardzo mało czasu, mamy tylko tydzień czasu na przygotowanie tej choreografii, więc każdy, wiesz, jest sfokusowany na zrobieniu tej choreografii jak najszybciej, żeby ją wytrenować, bo stosunkowo ten tydzień czasu to jest bardzo mało i nawet nie mamy za bardzo czasu chodzić, żeby, wiesz, się spotykać z innymi osobami na trening.
Gu. E, może w pierwszym e, miesiącu, tym jak mieliśmy miesiąc czasu na przygotowanie tego jive'a, to wtedy tam chodziliśmy posprawdzać, nie, jak innym idzie i tak dalej, i inni też chodzili, a teraz to jest po prostu, wiesz, zajazd i tyle.
Mhm. To i tak bardzo doceniam to, że znaleźliście czas, żeby się ze mną spotkać, bo to wcale, wcale nie musiało się wydarzyć.
Słuchaj, to jest zawsze dodatkowa przerwa <laughs> od tańca i treningu, <laughs> więc bardzo się cieszymy, że chciałeś z nami porozmawiać.
A jak, a jak to udaje, udaje się godzić tobie oraz pracą w radiu teraz?
Na razie idzie to gładko, bo treningi mam rano, a, a tuż po treningu jadę do pracy. Bywają takie dni, na przykład w poniedziałek miałam ciężki dzień w pracy, bo byłam tuż po live'ie, który skończył się późno, zanim się jeszcze przebrałam, zanim wróciłam do domu i wszystko, to poszłam bardzo późno spać, więc później od razu w poniedziałek z rana jeszcze trening i praca i wieczorem faktycznie już przysypiałam. Natomiast to jest też takie pozytywne zmęczenie i co ciekawe, moja szefowa na przykład zauważyła, że ja jestem na antenie dużo bardziej wesoła, że ja mam bardzo duży zastrzyk pozytywnej energii i mam wrażenie, że to są te endorfiny, które taniec daje, że przychodzę z treningu i jestem zmęczona faktycznie, ale mam takiego powera na resztę dnia. I mam nadzieję, że słuchacze to słyszą.
Wie, wiesz, że mógłbym to potwierdzić, bo, bo słucham, słucham R M F-u, jak masz program.
Serio? Mhm.
Teraz akurat nie ma Mateusza, to jest też inaczej, ale słuchałem ciebie trochę w poniedziałek i rzeczywiście.
Mhm. Coś w tym jest. To tylko, nic tylko polecać wszystkim taniec. <laughs> Jeśli chcecie mieć trochę szczęścia w życiu.
A masz takie poczucie, że taniec cię bardziej otwiera jeszcze?
Hm. Nie wiem. Nie, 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 odpowiem ci na to pytanie po programie.
Okej. Nie, bo jak to...
Bo ja cały czas słyszę, otwórz się, Ola, i nie stresuj się.
<clears throat>
Więc chyba jeszcze mi to nie wyszło.
Jak to powiedziałaś, to tak sobie pomyślałem. A propos tego, jaka jesteś w radiu, to tak sobie pomyślałem, że może przez to, że cię taniec po prostu bardziej otwiera. Być może.
Wiesz co, no faktycznie ja tutaj poznaję dużo ludzi. Ta energia przychodzi do mnie z wielu stron, bo to nie jest nie tylko energia na parkiecie i muzyka, która nas tutaj nakręca, ale też to, że cała produkcja Tańca z Gwiazdami to jest, wiesz, to show, to jest Ciężko to opisać, ale to jest wiele bodźców, których do tej pory w życiu nie miałam, więc wydaje mi się, że, że tak, że w jakiś sposób na pewno mnie to otwiera na nowe doświadczenia i na ludzi.
Mhm. Powiem, powiem wam, że zazdroszczę, tak pozytywnie oczywiście, zazdro, zazdroszczę wam, że możecie co tydzień to przeżywać, szczerze mówiąc. Takie emocje.
Ale przecież ty przeżywasz z nami, Tobi, to jest super, bo dostajemy od ciebie za każdym razem jakiś...
Wiadomość, feedback.
Dokładnie. I to jest też bardzo budujące, że przyjaciele nas wspierają.
Tylko wiesz co, jaki to jest straszny problem, kiedy ja na przykład jestem związany z wami emocjonalnie i z Filipem Gurłaczem, a mam ochotę zagłosować na kogoś innego.
Mhm.
To jest po prostu masakra.
<laughs>
Tobi, kieruj się sercem. Serce zawsze wie najlepiej.
Dokładnie.
<laughs>
Staram, staram się, nawet nie to, że się staram, ale zawsze to robię po prostu. Zawsze to robię. A powiedz mi, czy to prawda, że dla większości ludzi zaskoczeniem było pożegnanie się z programem Maćka i Lenki?
Tak.
Wojtek, opowiedz o tym.
No, dla nas to był wielki szok, że Maciek odpadł. No ale tak jak mówiłem wcześniej, tam nie wiem, na innych wywiadach, ten program jest ultra nieprzewidywalny. Tak naprawdę nie wiadomo, kto odpadnie z odcinka na odcinek i właśnie to pokazał ten odcinek pierwszy, że nikt się nie spodziewał, że Maciek odpadnie, a tu taka niespodzianka.
Nawet, nawet w komentarzach pojawiły się takie podejrzenia, że program jest ustawiony. <laughs>
Ja myślę, że odpadnięcie Maćka to jest wręcz dowód na to, że nie jest ustawiony.
Właśnie, że nie jest ustawiony.
Pamiętaj, że, że Maciek jest gwiazd, jest jedną z największych gwiazd Polsatu, więc y, dla tej telewizji pewnie byłoby super, gdyby Maciek doszedł do samego finału, bo to jest przecież dla niego jeszcze większa rozpoznawalność, jeszcze większe promowanie y, chociażby tego programu śniadaniowego. A wyszło jak wyszło. Maciek odpadł w pierwszym odcinku. Dla każdego był to szok. Ja pamiętam, że jak podeszłam, bo my jako chyba pierwsi podeszliśmy pożegnać się z Maćkiem, bo byliśmy najbliżej na parkiecie. Ja w jego oczach też widziałam ogromny szok i, i takie niezrozumienie tej sytuacji. Więc
Podobno, podobno bardzo emocjonalnie przeżyła to Lenka Klimentowa.
Tak.
to prawda, ale no nie dziwię się. Myślę, że każdy z nas zareagowałby na to dokładnie w ten sam sposób, niezależnie od tego, czy to pierwszy, drugi, czy przedostatni odcinek.
A czy macie jakiś takich, oprócz tego, że wy macie ochotę jak najwyżej dojść w tym programie, ale czy macie jakichś takich cichych faworytów, którzy, których szczególnie faworyzujecie?
Mamy?
Hmm.
No ja bym chciała w finale zatańczyć z Tomkiem Wolnym i z Darią Sytą.
Ja też. O, to prawda. Nie pomyślałem.
Okej.
Tak.
A,
To jest taka nasza para faworytów.
To, to, to są tacy, tak. Naj, najbardziej czujemy z nimi jakąś taką bliską więź i
To prawda.
a z czym, a z czym to jest związane?
wspieramy ich.
Mm, Tomek jest super gościem.
Bardzo.
Jest bardzo pozytywnym, dobrym człowiekiem.
Złote serce ma.
Tak. A Daria to Daria. Dariuszka Papuszka to też jest wspaniała dziewczyna. Ja się znam z nią od małego dzieciaka, wiesz.
Więc dla Wojtka jest to po prostu przyjaźń, a, a Tomek jest tak cudownym dziennikarzem, em, człowiekiem po prostu, bo to może nawet nie traktujmy tego
Okej.
Tak.
zawodowo. Gdybyś porozmawiał, gdybyś porozmawiał z
Bije od niego dobroć po prostu.
Tak.
Tomkiem, do czego cię zachęcam, bo myślę, że chętnie cię odwiedzi i z tobą porozmawia. To to...
Kochana, ja z Tomkiem się znam. Żeśmy rozmawiali jakiś czas temu.
A, widzisz. No.
Nawet zapraszałem go do programu ponownie, ale niestety odpisał mi na Instagramie, że nie ma kiedy.
No, jest bardzo zapracowany. To, że, że znajduje czas tutaj na treningi, to też jest cud, bo, bo wiesz, on się udziela i charytatywnie, i pracuje zawodowo, jeszcze ten taniec z gwiazdami plus rodzina, więc ogarnąć to wszystko to, to jest nie lada wyzwanie.
To prawda.
Ale opowiedziałaś o atmosferze, o takiej przyjaznej atmosferze na planie opowiedzieliście. Ja wam muszę powiedzieć, że też tego doświadczam, pomimo że mnie z wami nie ma, ale doświadczam tego, kiedy na przykład e, potrzebuję pomocy w dotarciu do kogoś, z kim chciałbym porozmawiać w programie. Wiem, że są osoby, na które mogę liczyć w tym temacie.
Mhm. Mhm. Trzeba sobie pomagać, jak jest tylko opcja.
I, i to jest, i to jest cudowne.
Dokładnie.
Dobrze, kochani, bardzo wam dziękuję i życzę wyjścia z kryzysu.
O, trzymaj kciuki.
O, dziękuję. Trzymaj kciuki.
Tobi, przytul nas wirtualnie i daj nam.
Ale to dopiero środa, więc spokojnie. Jeszcze mamy czwartek, piątek, sobotę. Więc luz, luz.
Będzie dobrze, nie ma wyjścia, musi być dobrze, bo inaczej nie zatańczymy w odcinku, a plan jest taki, żeby dojść jak najdalej, więc muszę się wziąć w garść.
Dokładnie.
Proszę, zostańcie jeszcze ze mną chwilę, zrobimy sobie zdjęcie, dobra?
Dobra.
Dobrze.
Naszymi gośćmi byli Ola Filipek i Wojtek Kucina prosto z sali treningowej do tańca.